Grab our stuff and the map.
Jasne, on ma nasze gadżety.
And pick up that phone, too.
Mój szajsung. Moja zapalniczka, mój laptop, mój aparat, mój szajsung, moja mapa. Ja i wszystko moje. Dobra, idziemy, idziemy. Jak na takiego, wiecie, jakiegoś chłopca z miasta, takiego bogatego, to kurde, radzi sobie w survivalu, w przetrwaniu.
Keep moving.
Daj kamienia.
We need to get him out of our way. Throw a rock over there.
O, dobra, idź tam, idź tam.
Hide.
Daj kamienia. Rock, the rock is cooking.
Let's move.
Do you smell what the CM Punk is cooking? Dobra, wyłazimy. Przełazimy.
Who's that?
O fuck!
What the fuck?
Ty! A z ciebie... A cela masz! Ziomek!
I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you.
Brawa dla ciebie!
So pull it together.
Ziomek!
Okay?
Okay, I'm sorry.
Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź już stąd. Zmywamy się. O fuck, muszę sobie kucnąć. Czekajcie. <clears throat> Sorry.
Oh my God, there's so many of them, man. It's that psycho.
And so there we were, you sitting around waiting for him to come into the room. And before you know it, he had two others with him. We sat, we fucked all night long.
Go, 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 go,
Dobra.
Hide in the plants.
Yeah.
I've never had such a good time.
Right behind you.
Idziemy.
This is a fucking nightmare, man.
This gun right here, this is my favorite. The slide action is
Fucking
We have to get past him.
activated. Then you can do anything.
Throw a rock there.
And no one can try and stop you. When you have that gun, you put it at someone's head, and then they will know that you are a very serious person.
Ja, trafiliśmy prawie w środek.
Then you will see. Interesting.
All right. Let's go.
Okay.
Those things are starting to work. Thought it sounded like something.
Dobra, idziemy.
Where are we?
It's our way out.
Dobra, idziemy. Idę, idę. Dobra, ja cały czas idę, nie bój się. Idę cały czas, nie bój się, idę, idę. O, jakiś konwój. Jakiś konwój cały czas tutaj jeżdżą, ja nie mogę. Jakieś, nie wiem. Jakieś... Kurde, ale się powtarzam, jakieś. Jakieś, wiecie, jakieś marycha, inne rzeczy. Wiecie. Wiecie, tego, no. Marihuana, wiecie. Inne rzeczy.
Dobra, idę, idę. Idziemy, ludziska. Wydostaniemy się stąd, nie? O, o. Jakieś coś, kurczę. Coś się szykuje, coś się święci, ludziska. O, mapa, mapa.
Where are we? I never should have made that jump alone.
Mapka. Mapa.
I promised Dad I'd take care of you two.
Dobra, dobra. No.
Does it say where Riley is? We're gonna find him.
Co dalej? Już tyle?
We're gonna free the others.
Się wydostaliśmy?
And then we're going home.
O, wiedziałem, że coś się kroi. Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Po prostu... Nie umieraj mnie pan tu. Panie! Panie, nie umieraj mnie pan tu. Panie! Żyjesz pan, nie? Będziesz żył, nie? Ty cwelu! Zbierz mojego brata. Czy tam kuzyna, nie wiem, nie wiem. Szybko! Ratuj rzecz pan go.